Witajcie w kolejnej prezentacji, w kolejnym filmiku z prezentacji. Dziś chciałbym przedstawić Wam i zaprezentować kartę graficzną firmy MSI, a jest to dokładnie GeForce GTX 750, wersja z 1 GB DDR5, działająca na PCI Express 3.0, ale na PCI Express 2.0 też zadziała, obsługująca DirectX 11. Przyjrzyjmy się teraz opakowaniu do tej karty. Na froncie opakowania znajdziemy nazwę producenta, informację o produkcie, że jest to GeForce GTX 750, wersja 1 GB DDR5, obsługuje PC, wymaga PCI, czy obsługuje, znaczy działa na PCI Express 3.0, ale na PCI Express 2.0 też zadziała. Obsługuje DirectX 11 i jest tutaj taką informację, że jest to GeForce GTX 750. Karta jest to wersja OC Edition, czyli jest to fabrycznie podkręcona karta, jest to specjalna edycja kart. Dalej na froncie pudełka tutaj znajdziemy informację, że o producencie, informację o oprogramowaniu MSI, taką tutaj widok taki na Afterburner i te informacje, które wcześniej podałem. Oczywiście Afterburner jest już na froncie. Z lewej strony pudełka znajdziemy taką oto nalepkę informacyjną, nazwę karty, jest to GeForce GTX 750 oraz informację, że jest o 1 GB pamięci DDR, o PCI Express i DirectX. To samo znajdziemy z prawej strony. Natomiast z tyłu opakowania znajdziemy informację, czym jest MSI Afterburner, jakie funkcje posiada, informacje na temat Solid Capacitor, HIC Cap, znajdziemy features, może trochę nie bardzo widać, bo tu trochę nie chcę aparat ostrości złapać. Znajdziemy informacje na temat features, informacje o minimalnych wymaganiach systemowych. Znajdziemy informację, że karta jest wspierana przez DirectX 11 oraz znajdziemy dodatkowe informacje w wielu językach. Niestety nie ma tutaj języka polskiego. Znajdziemy również informacje na temat adres do producenta, stronę internetową msi.com. Oczywiście jest polskojęzyczna strona MSI i różnego rodzaju takie oto znaczki i informacje. Nie będę rozpakowywał tego pudełka, ponieważ kartę mam już zamontowaną w komputerze, ale w pudełku z kartą znajdziemy instrukcję obsługi oraz kartę ze sterownikami i oprogramowaniem. Wśród oprogramowania znajdziemy DirectX 11, Adobe Acrobat Reader, MSI Afterburner oraz MSI Combustor, czyli program do testowania. Ale lepszym programem do testowania będzie FutureMark.
4.0. Kartę można dostać w rozsądnej cenie około 500 lub nawet 500 zł, w zależności w jakim sklepie kupimy. Na koniec tej prezentacji karty pokażę Wam wynik testu z programu 3D Future 3D Mark.